W tym momencie chciałbym Wam pokazać mój pierwszy zestaw. Zestaw na karpiówce. To będzie typowe karpiowanie z sygnalizatorem, ze swingerem. I na początek co założę na włos? Na dół wezmę owoce. To będzie żurawinka. Wybiorę taką kuleczkę, o, czerwoniutką. Przewiercę moim wiertełkiem. Trzeba to oczywiście robić delikatnie, żeby kulka nie pękła, nie na siłę. Są to niewielkie kulki, więc trzeba być tutaj bardzo rozsądnym. Powiększę otworek. Kiedy mamy już wykonany otworek w kuleczce, przekładam szydełko na drugą stronę, zakładam tutaj na włos, przewlekam i kuleczka jest już wprowadzona. Musimy czymś zabezpieczyć tę kulkę, żeby nie spadła. W tym celu posłużę się takim niedużym stoperkiem, ale on w zupełności mi wystarczy do tego, żeby zabezpieczyć kulkę przed zejściem z włosa. Wprowadzam oczko włosa w haczyk stoperka i zaciągam. Delikatnie pomagam wejść tutaj, także zostaje na górze tylko taka główka. Przesuwam gumeczkę na przyponie, żeby się lepiej haczyk pozycjonował. I mamy już założoną przynętę na włos naszej karpiówki. Teraz wystarczy włożyć wszystko do koszyczka i zarzucić. Konieczne jest dowilżenie zanęty, ponieważ ziarno już wypiło wodę. Ten proces dowilżania to jest proces stały podczas całego łowienia, dlatego że po prostu jest gorąco i woda zwyczajnie odparowuje. Co ważne to to, żeby bardzo starannie mieszać wszystko. Najwyższy czas podać rybkom to, co lubią. Najpierw foremka. Dodam taki aromatyczny dodatek, który sprawi, że nasza przynęta będzie w toni smużyć takim fluo kolorkiem zielonym, żółtym. Mam nadzieję, że to też zachęci rybki do brania. Do środka wsad, koszyczek. Uciskam starannie i zobaczcie, smakowicie wygląda. Ja bym nie zjadł, ale karpie na pewno. <laughs> Zarzucamy. Pięknie, pięknie. Trochę twojego, trochę mojego. Chodź. Jeszcze muszę ją przekonać do tego, żeby tutaj się przedostała, albo pójdę do niej z podbierakiem. Dlaczego się nie dziwię, że ucieka w ten cień pod drzewami? Tam na sto procent są gałęzie, ale powolutku ją wyprowadzę. Ale fajnie pracuje na wędce. Obym jej nie stracił. Piękne wiry robi tutaj. Nie chcę jej holować na siłę. Fajnie wędeczka pracuje.
Już jest blisko. O, jest! Jaki ładny. O, pięknie. Ładna rybcia, ładna, ładna. To już jest taka rybcia, która wygląda. Muszę go przekonać, żeby ominął tą burtę brzegową. Zawsze przy brzegu coś może być w wodzie. O, piękna rybcia, ładna. Już taka ósemeczka, myślę. O, już ją widać. O, on już jest teraz. Będzie łatwiejszy do podebrania. Trzyma się tylko na wąsiku, więc musimy być mądrzy w podebraniu. Szczęśliwie mamy go w podbieraku. Taki karpiczek piękny, cudowny i silny. No i szczęście łowcy. Rybka wraca do domu. No jak tam? Jesteś już gotowy? A, no i fajnie. Takie rybki lubimy.